Dzień dobry. Dzisiaj zastanowimy się nad Księgą Daniela, która jest jednym z ważniejszych argumentów i powodów, dla których wierzę w ogóle w Boga Biblii, w Boga chrześcijańskiego, w Boga judeo-chrześcijańskiego. Chciałbym się podzielić właśnie przemyśleniami na temat 9 rozdziału 24 wersetu. Zanim jednak przeczytam ten tekst, to wspomnę, że cała Księga Daniela jest bardzo szczególna i interesująca, ponieważ pozwala nie tylko sięgnąć do pewnych historycznych czy starożytnych narracji, historii związanych z wygnaniem babilońskim i z istnieniem diaspory żydowskiej w Babilonie, ale przede wszystkim znajdujemy tam teksty nazywane proroctwami czy też przepowiedniami dotyczącymi wydarzeń, które dzieją się nawet aktualnie, teraz. I jeden z tych tekstów, jedno z tych proroctw, proroctwo dotyczące Mesjasza, tego, który ma nadejść, który ma uczynić wielką odnowę wszechrzeczy, przywrócić królestwo Izraelowi i rozprawić się z grzechem, zapisane jest w 9 rozdziale tej księgi. I chciałbym sięgnąć dzisiaj do pierwszego wersetu z tego proroctwa, a jest to werset 24, Księga Daniela 9:24. Czytam z Biblii Warszawskiej. 70 tygodni wyznaczono Twojemu ludowi i Twojemu miastu świętemu, aż dopełni się zbrodnia, przypieczętowany będzie grzech i zmazana wina. I przywrócona będzie wieczna sprawiedliwość, i potwierdzi się widzenie i prorok, i Najświętsze będzie namaszczone. Cały ten tekst jest dość ciekawy i bogaty w różne sformułowania, wyrażenia. Mnie najbardziej jednak interesuje w tym momencie to sformułowanie Najświętsze będzie namaszczone. Dlatego, że chociażby w Biblii Ekumenicznej, którą mam też tutaj przy sobie, ale też Biblia Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, przekład dosłowny, możemy tam znaleźć troszkę inne tłumaczenie tego ostatniego wyrażenia w wersecie 24, ale może, żeby odnieść się do całego tekstu, czytam od początku zdania. 70 tygodni wyznaczono Twojemu narodowi i Twojemu świętemu miastu, by ustało przestępstwo i zaniechano grzechu, By dokonano przebłagania za winę i zaprowadzono wieczną sprawiedliwość, jak również by uznano widzenie i proroka oraz namaszczono miejsce najświętsze. No właśnie, najświętsze czy miejsce najświętsze? Mamy tutaj jedno dodatkowe słowo, którego nie znajdujemy w Biblii Warszawskiej. I nie chciałbym przez to powiedzieć, że przekład Biblii Warszawskiej jest jakiś wybitnie dokładny albo jedyny słuszny czy bezbłędny, bo myślę, że każdy, kto zajmował się chociaż pobieżnie biblistyką, to przyzna mi rację, że tak nie jest. Niemniej jednak ja akurat takim egzemplarzem Biblii Warszawskiej się posługuję od okresu nastoletniego i dlatego akurat z niej czytam. Niemniej jednak w tym przypadku muszę powiedzieć, że to tłumaczenie jest bardziej dokładne, czy bliższe tekstowi hebrajskiemu. Księga Daniela w ogóle spisana jest w dwóch językach. Hebrajskim jest to pierwszy rozdział i pierwsze cztery wersety drugiego rozdziału do wersetu 4b, czyli do połowy czwartego wersetu drugiego rozdziału i później od ósmego rozdziału do końca w języku hebrajskim. Oczywiście istnieją też rozdziały i wersje w języku greckim. Są to późniejsze teksty, tłumaczenia bądź dodatki do Księgi Daniela. Tak więc, kiedy przechodzimy do tekstu hebrajskiego Księgi Daniela, do 9 rozdziału i wersetu 24, to pod koniec tego wersetu możemy, nie będę może czytał całego fragmentu, zresztą myślę, że są bardziej wybitni ode mnie znawcy języka hebrajskiego, którzy mogliby to piękniej przeczytać. Niemniej jednak na tyle poznałem podstawę tego języka, że nie widzę tutaj słowa makom, miejsce. Widzę tutaj dwa słowa, kodesz, kadashim, to znaczy święte, świętych. Inaczej tłumaczone w skrócie najświętsze. Tak jak też zresztą pieśń pieśni tłumaczona jest jak pieśń nad pieśniami. Tak tutaj święte świętych w Biblii Warszawskiej tłumaczone jest jako najświętsze. Czyli już nie ma nic bardziej świętszego czy świętego niż właśnie Kodesz Kadashim. No, skąd wzięło się to miejsce, słowo miejsce w przekładzie Biblii Ekumenicznej czy w przekładzie EIB, w przekładzie dosłownym nie wiem. Trzeba byłoby zapytać tłumaczy. Akurat Księgę Daniela tłumaczył profesor Zachariasz Łyko. Niestety już w tym momencie nie żyjący, więc nie możemy go zapytać, dlaczego w ten, a nie inny sposób przetłumaczył.
Niemniej jednak uważny czytelnik Biblii może sprawdzić sobie, że Kodesz Kadashim nie występuje jedynie w kontekście drugiego miejsca świątyni, bo właśnie miejsce najświętsze kojarzy nam się ze świątynią izraelską, czy to przybytkiem w postaci namiotu, czy później świątynią Salomona, czy drugą świątynią i tam właśnie sześciennym niejako pomieszczeniem, w którym znajduje się Arka Przymierza za zasłoną, gdzie wchodzi tylko arcykapłan raz w roku liturgicznym, aby dokonać przebłagania za cały naród i oczyścić świątynię, oczyścić naród z grzechów. Jednak kiedy poczytamy sobie Stary Testament, okazuje się, że Święte Świętych odnosi się również do innych rzeczy niż tylko do miejsca Najświętszego. Ja sobie wynotowałem tutaj taką listę, nie będę może czytał wszystkich tekstów. Niemniej jednak Księga Wyjścia 29:37 i 40:10, tam to określenie odnosi się do ołtarza w świątyni. Z kolei Księga Wyjścia 30:10 odnosi się do kadzidła, które było przecież ofiarą. Ofiara kadzidlana była składana, czy też jedną z form ofiary składanej w świątyni izraelskiej było kadzidło. Ale również reszta z ofiar, czyli gdy składano ofiarę ze zwierzęcia, zostawały pewne resztki i one były przeznaczone dla kapłanów. Również te resztki nazywano świętym świętych, czyli najświętszym. Tu mamy Księgę Kapłańską 2:3. W końcu ofiary zadośćuczynne spożywane przez kapłanów. Księga Kapłańska 7 rozdział 5 i 6 werset i 10 rozdział 17 werset. I w końcu ofiary zadośćuczynne i przebłagalne. Księga Kapłańska 14:3. No i oczywiście miejsce najświętsze w świątyni. Pierwsza Księga Kronik 23:13. Mam nadzieję, że już tutaj wcześniej gdzieś wyświetliły się te teksty, więc będziecie mogli Państwo sobie zatrzymać i prześledzić wszystkie te fragmenty. Okazuje się, że tylko w jednym z możliwych przypadków Święte Świętych Kadosh Kadoshim odnosi się do miejsca Najświętszego w świątyni. Stąd moje pytanie. Dlaczego czytamy o miejscu najświętszym? No owszem, każdy przekład, każde tłumaczenie jest już interpretacją, więc jest to uwzględnione niejako w tłumaczeniu, w przekładaniu, w redakcji Biblii, że nie wszystkie teksty będą przetłumaczone bardzo ściśle i dokładnie. Niemniej jednak w tym przypadku mam wrażenie, że ten kierunek tłumaczenia, że chodzi o miejsce najświętsze w świątyni, jest niejako zwodniczy, czy też może ładniej by powiedzieć mylący. Przecież cały ten tekst nazywany jest proroctwem mesjańskim. Kiedy byśmy czytali dalsze fragmenty, werset 25, dowiemy się, że odkąd objawiło się słowo o ponownej odbudowie Jeruzalemu, aż do pomazańca księcia jest 7 tygodni. Czy jak mówi Biblia Gdańska, 7 tygodni i 62 tygodnie. Pomazaniec książę, a jak mówi Biblia Ekumeniczna w tym przypadku pomazaniec książę również, albo jak mówią inne przekłady, Mesjasz książę. No właśnie, bo Masziach znaczy pomazaniec. Była taka praktyka w starożytnym Izraelu, zresztą nie tylko w starożytnym Izraelu, że szczególnymi olejami świętymi, pachnącymi namaszczano ważne rzeczy, jak na przykład kamienie czy ołtarze, ale i ważnych ludzi, proroków, sędziów, królów i kapłanów. Tak więc wcale nie jest takie pewne, że gdy czytamy o Najświętszym, które ma być namaszczone, chodzi tu o miejsce najświętsze w świątyni. I to słowo namaszczone właśnie mielibyśmy tutaj w tekście hebrajskim do czynienia z słowem maszach. Welimszoch Kodesz Kadashim. Skoro cały tekst mówi o Mesjaszu, czyli namaszczonym, i to jest sedno całego przesłania w ogóle Starego Testamentu, czy w ogóle całej Biblii, czy zarówno myśli judaistycznej, jak i chrześcijańskiej, że przyjdzie człowiek szczególny, a chrześcijanie powiedzą człowiek i Bóg, aby odnowić wszystko, aby uratować nas z tego świata, to raczej wszelka intuicja, którą jestem w stanie tutaj wykrzesać czy zaangażować w interpretację tego tekstu, nie prowadzi mnie do miejsca najświętszego, ale właśnie do osoby Mesjasza, że to ten Mesjasz ma być namaszczony, nie miejsce, bo słowa makom, miejsce, tam nie znajdujemy. I jeśli chodzi o samo namaszczanie, tak jak wspominałem, a też sobie wynotowałem kilka fragmentów, kto był namaszczany? Namaszczani byli kapłani, Księga Wyjścia 28:41, arcykapłan, Księga Wyjścia 25, 5, przepraszam, Księga Wyjścia 29, 5-7, ołtarz, Księga Wyjścia 29, 36, świątynia i Arka Przymierza, Księga Wyjścia 30, 26 oraz wszystkie sprzęty świątynne, Księga Wyjścia 49. Namaszczany był także nowo wybrany król, Księga Sędziów 9, 15.
Gdy patrzymy na reinterpretację Starego Testamentu w Nowym Testamencie, na to, jak apostołowie, uczniowie Jezusa z Nazaretu odczytują księgi Starego Testamentu, to zawsze odnoszą właśnie tytuł Mesjasza do Jezusa z Nazaretu, do Jezusa Chrystusa. Zresztą Chrystus to również polskie słowo wywodzące się od greckiego Christos, które jest tłumaczeniem hebrajskiego Mashiach, czyli Mesjasz, namaszczony, pomazany. I tak Psalm 45:8 pojawia się w liście do Hebrajczyków w pierwszym rozdziale 8:9, a Księga Izajasza 61:1 pojawia się w Ewangelii Łukasza 4:17-21 i zawsze tam autorzy Nowego Testamentu odnoszą właśnie Mesjasza, czy osobę namaszczoną, pomazańca do Jezusa z Nazaretu, do Jezusa Chrystusa. Możemy rozumieć, że to namaszczenie, czy też pomazanie miało miejsce podczas chrztu w Jordanie, kiedy to na Jezusa zstąpił Duch Święty w postaci cielesnej jako gołębica. I właśnie oliwa posiada taką konotację z duchem Jahwe, duchem Boga samego w Księdze Zachariasza, czwartym rozdziale, 2 do 6 wersetu. A sam Jezus był nazywany Świętym Bożym w Ewangelii Marka 1:24 i był, jak wierzymy, oczekiwanym Mesjaszem. Czy to ma jakieś znaczenie i czy warto się tutaj kłócić o tłumaczenie? Przede wszystkim, jeżeli nie ma tekstu hebrajskiego, to nie dodawajmy go tam, gdzie nie ma takiej potrzeby. Warto zawsze dać jakiś przypis czy objaśnienie, że to stwierdzenie czy to wyrażenie może oznaczać więcej niż jedną rzecz, czy jedną osobę, czy jeden desygnat ze Starego Testamentu, czy z Nowego. No i wszelka intuicja tutaj prowadzi nas właśnie na koncentracji na osobie Mesjasza. To on jest w centrum tego tekstu, on jest źródłem i rozwiązaniem tego problemu, z jakim boryka się Daniel, naród żydowski i w ogóle cały świat. No i właśnie to prowadzi nas do wniosku, że nie chodzi tu o jakieś miejsce, o świątynię, taką czy inną, jerozolimską, czy jeszcze inną, ale chodzi tu o samego Mesjasza, który jako ofiara zadośćuczynna, przebłagalna, jak powiedział Jan Chrzciciel, oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. W Ewangelii Jana czytamy o tym, a który jest też arcykapłanem, sędzią, królem i prorokiem. No to właśnie ta osoba Mesjasza jest tutaj w centrum i to oni czytamy, że to w ciągu tych 70 tygodni, czy też dokładnie 77 lat, bo tak można byłoby też przetłumaczyć, ma się pojawić ten Mesjasz, który dokona wszystkiego, co dobre, odnowi wszystko.
i pokona zło. Taka interpretacja ma sens. Zachęcam do przemyśleń, dyskusji i podzielenia się swoimi spostrzeżeniami nad tym tekstem. Dziękuję bardzo.